Pierwsze informatory dotyczące sprawozdań finansowych właściciela Górek Czechowskich oraz ksiąg wieczystych są sprzeczne z informacjami prezydenta Lublina na temat, na temat odszkodowań, szanowni Państwo radni, odszkodowań wypłaconych T B V Investment za wywłaszczenia Echo Investment dokonane siedemnaście lat temu. Pominięte dodatkowe kwoty, te dziesięć i pół miliona, które pan obecny wicedyrektor z polecenia pana prezydenta wymieniał, nie zawierają innych wypłat, które znajdują się między innymi w odpowiedzi na interpelację byłego radnego pana Piotra Besia. Komuniści uważali, że są nietykalni i nieomylni. Faszyści uważali, że są nietykalni i nieomylni. Nawet PiS uważał i Sprawiedliwa Polska czy Solidarna Polska, że są nietykalni i nieomylni. No tak, tylko wtedy nie była procedowana ustawa o zrównaniu zbrodni przeciwko ludzkości i zbrodni wojennych ze zbrodniami klimatycznymi. Dziękuję.